Firma Com4IT zajmuje się przede wszystkim kodami kreskowymi. Tematyka bardzo szeroka, coraz szersza, ponieważ wdziera się w coraz to nowe branże, w coraz to nowe dziedziny. Docierają do firmy również nowe technologie. Projektujemy rozwiązania oparte o kody kreskowe i automatyczną identyfikację towaru. Nasze rozwiązania oparte są o aplikacje mobilne, systemy webowe, czy też platformy e-commerce'owe. Naszymi rozwiązaniami trafiamy do magazynów, do działów sprzedaży, do sprzedaży w terenie, wszędzie tam, gdzie konieczne jest uporządkowanie ruchu towarów, uporządkowanie ruchu kodów kreskowych. Współpraca z uczelnią ATH w Bielsku-Białej sięga ponad 5 lat, gdzie wykorzystując różne formy współpracy ze studentami realizujemy projekty, niektóre bardzo złożone. Na dzień dzisiejszy studenci, którzy zostali wyłonieni do projektów prowadzonych wspólnie z uczelnią ATH, pracują po dziś dzień. Dlaczego studenci? Staramy się być naszymi rozwiązaniami dla naszych klientów. Staramy się być otwarci na przede wszystkim nowe technologie, ale z drugiej strony na nowe postrzeganie aplikacji. Wykorzystanie nowych narzędzi, nowych technologii po to, żeby aplikacje spełniały oczekiwania naszych klientów. Te oczekiwania są wciąż wyższe, to nam daje napęd i to jest naszą wartością. Pięcioletnia współpraca z Akademią Techniczno-Humanistyczną z roku na rok się rozszerza, stąd nasze partnerstwo tegoroczne. Zdecydowaliśmy się, aby rozszerzyć maksymalnie, tak abyśmy mogli przybliżyć naszą ofertę jeszcze bardziej do studentów.
Pitney Bowes jest międzynarodową firmą technologiczną z prawie stuletnim doświadczeniem, z siedzibą główną w Stanach Zjednoczonych, zatrudniającą na całym świecie kilkanaście tysięcy pracowników. Nasz oddział w Polsce znajduje się w Bielsku Białej. Od ponad 10 lat pracujemy nad nowoczesnymi rozwiązaniami w zakresie komunikacji elektronicznej, handlu elektronicznego, zarządzania danymi czy location intelligence. Pitney Bowes oferuje studentom, jak i osobom zaraz po studiach, czyli absolwentom, program płatnych praktyk. Jest to program zaczynający się od czerwca do września. Praktyki trwają średnio 2 miesiące. Jeżeli nie uda nam się dostać na program płatnych, oferujemy również praktyki bezpłatne, również w tym okresie wakacyjnym. Każdy z praktykantów ma przydzielonego swojego opiekuna, pod którego okiem może zgłębiać tajniki wiedzy, pracy w ogóle w takiej dużej firmie, pracy w prawdziwym biznesie. Dla studentów, szczególnie tych starszych lat lub absolwentów, mamy też do zaoferowania pracę na przykład na połowę etatu, tak żeby móc pogodzić studia z pracą. Jesteśmy tutaj elastyczni, biuro jest otwarte do godziny 19:30 i jest możliwość pracy właśnie w dogodnych dla takiego studenta godzinach. Firma Pitney Bowes zdecydowała się po raz kolejny wesprzeć inicjatywę BITAT, sponsorując to wydarzenie i pozostając tym samym sponsorem diamentowym, ze względu na naszą długoletnią, dobrze układającą się współpracę. Nie wyobrażamy sobie, że mielibyśmy się tutaj nie pojawić. Wspieramy wszystkie inicjatywy, które ATH w zakresie IT organizuje i zawsze chętnie towarzyszymy.
ZF jest jedną z trzech największych firm motoryzacyjnych, która zajmuje się szeroko pojętym zagadnieniem bezpieczeństwa, co oznacza, że produkujemy i opracowujemy części i systemy, które właśnie odpowiadają za bezpieczeństwo uczestników ruchu drogowego, zarówno kierujących, pasażerów, jak i również tych wszystkich, którzy znajdują się dookoła nas. W Polsce firma ZF posiada kilka zakładów produkcyjnych, gdzie skupia się m.in. na produkcji poduszek powietrznych, pasów bezpieczeństwa, układów hamulcowych czy też układów kierowniczych. Dodatkowo mamy też centra inżynieryjne oraz centrum IT, które zajmują się obsługą właśnie tych wszystkich lokalizacji. W Centrum Inżynieryjnym w Bielsku-Białej nasi specjaliści zajmują się projektowaniem, testowaniem i produkcją układów kierowniczych. Dla studentów w Centrum IT mamy kilka możliwości podjęcia współpracy. Na wcześniejszych latach studiów jak najbardziej studenci mogą podjąć praktyki. Może to być praktyka płatna, jak i bezpłatna, to już jakby zależy od ustaleń, zapotrzebowania studentów. Natomiast na ostatnich latach studiów studenci mogą już podjąć staż w naszej firmie, który bardzo często jest tak naprawdę wstępem do już takiej konkretnego stanowiska pracy jako specjalisty. Staże są płatne, trwają zazwyczaj około 9 miesięcy i staramy się, aby były one dopasowane do grafika zajęć studenta, jednakże wymagają pewnego zaangażowania, więc jest to tak naprawdę program dedykowany do już studentów kończących studia lub nawet absolwentów. Gdyż praca właśnie w obrębie stażu jest taką pełnoprawną pracą, to nie jest zlecanie jakichś tam mniej ważnych zadań i tak dalej. Stażysta jest częścią zespołu, który pracuje nad realnymi zagadnieniami, nad prawdziwymi projektami, to nie są żadne tam próbne tematy.
Jest częścią zespołu, częścią firmy, no i ma już swoje zadania do wykonania, także wymagają one zaangażowania i czasu. Nasza firma zdecydowała się na wybór pakietu diamentowego, ponieważ uczelnia ATH ogólnie jest bardzo ważną uczelnią dla naszej firmy. Jest uczelnią techniczną, która bezpośrednio łączy się z tematyką, która jest po prostu poruszana w obrębie pracy w ZF. Nie ukrywam, że jakby zazwyczaj jesteśmy skupieni bardziej na absolwentach czy studentach innych kierunków niż informatyka czy ogólnie rozumiane IT. Jednakże jakby w centrum inżynieryjnym również osoby, które znają oprogramowanie, potrafią programować właśnie w różnych językach, czy to jest C, C++, C# czy Python, są bardzo potrzebne i mają naprawdę wiele ciekawych zadań do wykonania. Także chcieliśmy wśród studentów informatyki tą informację propagować, zachęcać ich do podjęcia pracy w naszej firmie i po prostu pokazać, jakie możliwości możemy im zaoferować.
Cześć, nazywam się Mateusz Bryski, jestem przedstawicielem firmy ROMICO, w której pracuję już od blisko 2 lat. Firma ROMICO weszła z ambitnym celem na rynek, aby połączyć świat telefonii i komputerów, co w początku dziejów firmy nie było takim prostym zadaniem. I od tego czasu stale rozwijamy nasze oprogramowanie pod hasłem Connecting World, jak mogliście zobaczyć to na naszym stoisku. Firma poszukuje programistów ambitnych i chętnych, aby rozwijać nasze rozwiązania i aplikacje. Dążymy do tego, aby nasz klient był zadowolony i nasze oprogramowanie było jak na najwyższym poziomie. Czyli stawiamy tutaj na jakość, a nie na ilość. Poszukujemy programistów w technologii .NET. Programista, który będzie chętny pracować u nas, dostaje umowę o pracę, ale i także jesteśmy w stanie tutaj dogadać się i przejść na B2B. Mamy najlepsze rozwiązanie, jeśli chodzi o pracę, ponieważ jest to praca zdalna. Dzięki temu mamy wiele plusów, nie musimy dojeżdżać do pracy. Dzięki temu nie tracimy pieniędzy na niepotrzebne dojazdy i nie tracimy czasu. Każdy programista, który przychodzi do nas, otrzymuje sprzęt w postaci komputera, telefonu, oprogramowania niezbędnego do pracy. Na takim naszym stoisku, które mogliście zobaczyć, był właśnie przykład stanowiska, w którym możemy pracować. Szukamy programistów jak i juniorów, tak i bardziej doświadczonych w technologii .NET. Jesteśmy w stanie zaoferować właśnie umowę o pracę w formie czy też B2B. Zawsze Zatrudniając studenta, on będzie otrzymał pomoc od nas, pomimo że jest to praca zdalna, to jesteśmy w stanie mu bez problemu pomóc dzięki naszej technologii, którą właśnie rozwijamy, ponieważ komunikujemy się przez telefony, nasze oprogramowanie właśnie korzysta z tego, więc tutaj nie ma żadnych problemów, jeśli chodzi o komunikację. Tak więc student, który do nas przyjdzie, na pewno jest w stanie sam z taskiem do wykonania. Firma ROMICO zdecydowała się na diamentowy sponsoring z tego względu, że w zeszłorocznej edycji, jak i też i poprzedniej, też byliśmy tym diamentowym sponsorem, także tutaj znowu po prostu podjęliśmy tą samą decyzję, aby wesprzeć tą konferencję Beskid IT Academic Day, która tu jest bardzo, bardzo dobrą inicjatywą dla pokazania się na lokalnym rynku pracy, ponieważ z racji tego, że my wszyscy pracujemy zdalnie, firma znajduje się w Niemczech, no to dzięki temu możemy się tutaj rozpromować i szukać pracowników. Sam jestem może najlepszym przykładem, ponieważ dzięki tej konferencji 2 lata temu tutaj uzyskałem pracę w firmie ROMICO i teraz jestem ich przedstawicielem.